Cześć kochani, mamy środę. Jesteśmy w dalszym etapie naszego eksperymentu, a również zobaczmy, jaka runa będzie nam dzisiaj towarzyszyła i w um, energii tej runy coś sobie wymyślimy. Co dla nas na środę? Mamy dzisiaj Laguz. Laguz jest runą naszej podświadomości, jest głosem naszej duszy, jest naszym wewnętrznym przekazem, jest tym, co płynie, jest wodą, wodą, która niesie moc oczyszczenia, wodą, która niesie moc uzdrowienia. Dzisiaj możemy czuć się tacy właśnie bardzo uczuciowi, możemy um, czuć, że narastają w nas um, te emocje i warto by je było oczyścić, warto by je było wypłakać też. Jest to dobry czas na podróże, jak najbardziej tak, ale ja czuję, że to po prostu jakby zaczął się taki bardzo emocjonalny czas i, um, i wiecie co? Mm. Zamknijcie sobie na chwilę oczy i wyobraźcie swoje, wyobraźcie sobie swoje drzewo genealogiczne. Wyobraźcie sobie, że idziecie ścieżką do ogrodu i na środku stoi wasze drzewo rodowe, takie piękne. Ma wiele gałązek, niektóre już pousychały, um, tak jak kończą się nieraz linie rodu, a niektóre są piękne i jakby jest na nich obfitość zieleni, liści i, i są takie po prostu rozmnażające się. Drzewo jest różnorodne, tak jak różnorodne są nasze rody. Ale stoicie przed tym pięknym, cudownym drzewem i macie w ręku dzban. Dzban pełen wody. Wyobraźcie sobie, że przytulacie się do tego dzbanu i przelewacie do niego waszą miłość. Miłość do waszego rodu, miłość do waszej rodziny, miłość do waszych bliskich. A że po prostu z miłością patrzycie na tą wodę. Wiecie, że woda przenosi emocje. Woda jest cudownym nośnikiem, można w niej zapisywać informacje. I ta informacja o waszej miłości zapisuje się w tym dzbanie z tą wodą.
Po czym podchodzicie do tego drzewa i podlewacie wasze drzewo tą wodą miłości, po to, żeby wprowadzić tą miłość do waszego rodu, do waszej rodziny, do waszego życia. Podlewacie wasze drzewo waszą miłością, tą wodą, która jest w dzbanie. I widzicie, jak to drzewo a, jakby zaczyna rozświetlać się też od środka. Jak ta miłość spływa do korzeni, ale z korzeni też spływa, płynie w górę i płynie do każdej najmniejszej gałązki, do każdego najmniejszego listka. I czujecie się spełnieni, czujecie się szczęśliwi, że, że mogliście się do tego przyczynić. Uśmiechacie się do siebie i, i wracacie w tu i teraz. Ale tak samo jak zanieśliście tą wodę życia, wodę radości, wodę miłości, tym razem do waszego drzewa, możecie też zrobić to w życiu codziennym. Więc niech towarzyszą wam dzisiaj emocje miłości, radości, szczęścia i powodzenia. Um, I niech miłość płynie w nas, w nas wszystkich i przez nas wszystkich. Ja wam życzę wszystkiego dobrego na dzisiaj. Pa, pa.